Najmniej podobało? Ja już nie mam sił.
Dotarliśmy do końca naszej podróży. Vancouver i ocean. Możesz, Zuzia, pokazać, co za tobą widać? Klon. Jesienny klon widać. Nasza podróż trwała tutaj
No.
jedenaście, dwanaście, dwanaście dni.
dwanaście dni.
I udało się, jesteśmy. Jak wrażenia?
Słuchajcie, wjeżdżamy do Vancouver, piękna droga. Pośród lasu, no naprawdę, te, te drzewa zmieniające kolor na jesienny.
Zachwyceni. Wszędzie drzewa, klony, ślicznie.
Pięknie.
Zakochaliśmy się.
Zostawialiśmy, zostawiliśmy samochód na parkingu, przeszliśmy się, było naprawdę ładnie. Karolina mówi, o, chodźmy na takie gas station się nazywa.
Yy, gaz...
Gas, nie, gas town, gas town.
Yy, Gastown było polecane na Trip yy, Advice.
Advisorze.
Tylko że szliśmy Chinatown, główną ulicą, ale musieliśmy nawrócić, więc skręciliśmy dwa razy w lewo. To był błąd.
Widzicie tą igłę niebieską? Myślicie, że symbolizuje co? Nie wiem. Kroplę wody spadającą. Nie wiem. To chodzi o Vancouver, to miasto
Nieprawda, jest, wygooglowałam, jest bardzo niski poziom e, przestępstw. Generalnie jest dosyć bezpiecznie. Tylko że trafiliśmy na ulicę, gdzie były rozłożone namioty, że pomagają. No więc
No i wokół tej ulicy trzy ulice w każdą stronę. No to takie miasteczko, nie? Że tutaj namiot rozłożony, tutaj jakieś igły się walają, tutaj jakieś yy, folie.
tylko, tylko narkomani. Byliśmy tylko my, którzy tam nie byli narkomani, więc lekko czuliśmy się niebezpiecznie.
Ale nie zadźgali nas, a mieli noże.
A mieli noże, bo i mieli te takie do robienia ognia, więc mogli nas zadźgać, ale tego nie zrobili.
Nie podpalili, a mieli ogień. Krzemienie.
Więc było miło.
Ale zapominamy o tym.
I jesteśmy nad oceanem i jest generalnie fantastycznie. Właśnie, tu jest z Rotterdamu yy, płynie.
Ej, patrz, przyleciał ten. Co, nagrałaś jak leciał?
O, pewnie był w tle.
Tak.
Serio?
Mhm.
No i co? Byliśmy w Calgary, byliśmy w Banff, byliśmy w Jasper, byliśmy w Clearwater, byliśmy w Whistler. I gdzie jesteśmy? W Vancouver.
No.
Fantastyczna to była podróż, nigdy jej nie zapomnę.
From East Coast to West Coast.
No bo żebyśmy w Nowym Jorku bym zapomniała.
I to nie parostatkiem.
I w Toronto.
Parostatkiem na West Coast. Nie tym razem. Koniec wideo.
Dzięki.
Jodu się napychamy.
Dotarliśmy nad plażę, nad oceanem. Idziemy dotknąć oceanu.
Pokaż, że jest piaseczek.
Jest piaseczek.
To jest moje pierwsze morze od Tajlandii.
Są muszelki.
To jest ocean.
No, ale w
Fajnie, bardzo fajnie. I słonko wyszło w końcu. Miało padać cały dzień i całe szczęście nam nie pada i nawet jest słońce.
Akurat jak wyszliśmy nad ocean.
Idealnie.
Idealnie dla nas.
Zuzia, opowiedz, bo my cię widzimy w nim w minus pięciu, w minus dziesięciu, w dwudziestu, nad morzem, w oceanem, w górach.
Co mogę powiedzieć?
Cały czas cię w nim widzimy.
Bezrękawnik marki Viva dopasowuje się do twoich potrzeb, do każdej temperatury i każdych warunków.
Dzięki naturalnemu puchowi.
Duck down. dziewięćdziesiąt procent.
Ja też mam na sobie. Jeszcze tylko Antek nie ma, ale po tym wyjeździe powiedział, pierwsze co zrobię, kupię bezrękawnik.
Prawda. Dobry.
Jak już widzieliście, dzisiaj zwiedzaliśmy Vancouver. Jest to jeden z naszych ostatnich dni w Kanadzie. Vancouver było naszym ostatnim punkcie na mapie tego kraju. Widzieliśmy różne miejsca i te gorsze dzielnice, i te lepsze, i byliśmy nad oceanem i ogólnie miasto bardzo nam się spodobało, chociaż już byliśmy zmęczeni naszą podróżą.
Vancouver.
Jeszcze chwilę posłuchajmy pięknej gry Zuzy i już się przenosimy na nasz kemping nad zatoką.
Nie jest źle.
Wiecie co jeszcze bym chciał?
Powiedziała, zamaczając stopy w oceanie.
Wiecie co jeszcze bym chciał zrobić, ale Karolina, nie nagrywaj tego.
O, ja chcę być na, ładny, na tle ładnego widoczku.
Sikać się w oceanie.
Nagram to, nagram to, powiedział, że chce się wysikać.
Jakieś tam kije takie wielkie.
Ej, może wieloryby?
O.
I co?
No i pływałeś w oceanie.
Jest git. Zrób mi, Zuza, zdjęcie.
Zrobię ci. To się...
O Chryste Panie.
A przesuń się tam, będziesz miał ładniejsze.
I co? Y, zimniej czy cieplej niż na Hot Springs?
Myślę, że podobnie.
Hmm.
No.
Ej, super! Udało mi się wykąpać w Pacyfiku, jestem dumny. Słona fest.
Tak? Już się wysikałeś?
Ej, może się wysikam jeszcze, wysikać się?
Brawo!
Dziękuję. Spełniłem swoje marzenie. Wykąpałem się w trzech największych oceanach, bo ja nie uznaję tych dwóch jakichś śmiesznych na górze i na dole. Nie! Jest Pacyfik, Atlantyk i Ocean Indyjski. I wykąpałem się już we wszystkich trzech. Nie chwaląc się oczywiście, bo tylko zjeby się chwalą.
Duże, duże.
Zuza, opowiedz, co dzisiaj robimy.
Idziemy oglądać whale. Gwarancja dziewięćdziesiąt pięć procent wycieczek widzi whale i my będziemy właśnie w tych procentach.
Dzisiaj piątek, ostatni dzień naszej podróży.
Słonko wyszło, żebyśmy widzieli wszystkie orki, które wyskoczą do nas.
Aha, dzisiaj czwartek. Mhm.
No co mogę powiedzieć, jest pięknie.
Dzisiaj już zaczyna nasza drużyna podróż powrotną.
Ale na razie whales.
A potem podróż powrotną.
Tak zwany wieloryb, po polsku wieloryb.
Wieloryb, tak, prawda.
No właśnie, bo mówmy, mówmy po polsku, Polakami jesteśmy.
Ale na przykład widzieli dzisiaj humbaki, więc to taki specyficzny wieloryb.
Subcio. Tu widzimy dwanaście wielorybów. Oczki. Yeah, always watching.
Jestem zachwycona. Absolutnie widzieliśmy piętnaście razy więcej wielorybów niż myślałam, że zobaczymy. Widzieliśmy orki i widzieliśmy dwa humbaki. I nawet pani znała ich imiona, więc byliśmy wszyscy zdziwieni.
No.
Dowiedzieliśmy się różnych rzeczy, na przykład, że orki mają tea party czasami, właśnie na jedno trafiliśmy. I dostaliśmy musli bary. Więc bardzo udane.
Które spowodowały, że ja zasnęłam.
Tak, i bąbelki poszły spać, a ja sobie <laughs> patrzyłam na wodę.
Ty jak oceniasz?
Fajnie, widzieliśmy jedenaście orek na raz.
piętnaście pani w końcu powiedziała.
piętnaście? piętnaście orek na raz, wyobrażacie sobie to?
Nie, no fajne, fajne. Worth the money. Tak się pisze w opiniach.
Ja uważam, że było też fantastycznie. Jest, jest dobrze?
Mhm.
Też uważam, że było fantastycznie. Zdziwiłam się, że było aż tak fajnie. Najlepsza była część, kiedy mogłam się wyspać na tej łódce. Najlepszy sen od dwóch tygodni. Nie no, żartuję oczywiście. Tea party było fajne.
No.
Fajnie było na Tea Party, bo one są tak, ym, były matki i matka płynęła i skakała i było widać całą faktycznie orkę olbrzymią, a za nią były dzieci, więc to w ogóle było ekstra. Stany? Kanada. Czym się to nie różni w sumie? Oj. United States, Kanada.
Ja siedzę w Kanadzie, a Karolina w Stanach.
Oj, to prawda. Gdzie takie metalowe słupki są przy drodze i to jest granica, której nie można przekroczyć. O, o, o. Przygotowujemy nasz ostatni chicken curry love, tym razem już z makaronem. Wróciłam was zabawić. No więc jemy nasz ostatni posiłek. Jest to makaron z chicken curry love. Bardzo je polubiliśmy. To trochę z...
Masz ucięte pół głowy.
<laughs> trochę zdrowego, trochę pożywnego. Dobrze, ktoś to kontroluje. Ostatni raz jemy tą pyszność. Ale to serio jest dobre.
Ocena od jeden do dziesięciu.
Lody.
Każdy po kolei, niech się zastanowi.
dziesięć.
dziesięć.
Co ci się najbardziej podobało, co ci się najmniej podobało? Co można było zrobić lepiej? Zaczynamy od Zuzy.
Ocena dziesięć. Podobało mi się wszystko. Lepiej można było sprawdzić na początku, czy nasz samochód jest na diesla i benzynę.
Ma gadanie, sranie.
Zaoszczędziłoby to trochę stresu.
Ja się niczym nie stresowałam.
Więcej emocji, lepiej dla zdrowia.
No dobrze, dobrze.
Czasami trzeba być nastawion- ustawionym na próbę.
Można by też sprawdzić, czy kemping jest w Calgary, czy gdzieś indziej. Ale finalnie wyszło nam to na zdrowie. Bo spaliśmy na najładniejszym kempingu, moim zdaniem.
Mm.
Więc nie zmieniłabym nic.
Co najbardziej się podobało, co najmniej?
Najbardziej mi się podobało Banff, ale to trochę szeroki.
No i krócej tam byliśmy chyba.
Nie.
Dwa dni?
Banff?
No.
No to Banff i Jasper.
Zuzie chodzi o całą drogę z Banff do Jasper.
Mm.
Tak.
To...
Najmniej?
Chyba to samo Toronto.
Sprawdzę, czy jesteś na kamerze.
Chyba samo Toronto. O, i ulica takich narkomanów.
Przypadkowo moja nawigacja zabrała nas na bardzo ciekawą ulicę Vancouver.
Vancouver. To faktycznie się bałam.
I co, ktoś trochę mięsa?
No.
Tu masz dużo. Chcesz mięso?
Hmm.
Już tak zaleję. No dobra, to teraz Antek.
Nie wiem, teraz ty chyba po kolei. Czy tak po bokach i na środek na koniec.
<laughs> Ja jestem gospodarzem tej kamery. Mogłam to nie.
Ogólna ocena dziewięć i pół. Ponieważ zawsze można coś zrobić lepiej. Nie popadajmy w samozachwyt. Mogliśmy pojechać na Moraine Lake.
Właśnie to chciałam powiedzieć, ale no.
A nawet zapomniałam o tym. Tak było dobrze.
Co mi się najbardziej podobało? Droga z Banff do Jasper.
<laughs> Nie możesz odlepiać, musisz wymyślić swoje.
No ale może musi to są?
Okej, oprócz tego mm, dzikie zwierzęta. Niedźwiedzie, wieloryby, jelenie, łosie. To wszystko.
Orki.
Orki z Majorki.
Szopy.
Szopy!
Ja szopa nie widziałem.
Ja miałam przyjemność.
Żałuj.
Co mi się najmniej podobało? Toronto, bo już tam byłem i Niagara.
Mm.
Mm.
Co?
Mm. Nie podoba mi się ta odpowiedź.
Niagara była bardzo ładna. Jeszcze się spotkałeś z koleżanką.
Ale ja już tam byłem, no to to mi się najmniej podobało. Reszta mi się bardzo podobała, to trochę mniej.
A z nowych rzeczy?
Okej.
Co najmniej?
No. Ogarnęłam, że jem jak świntu, a patrzę w kamerę.
No, kurde, nie wiem. To Kamloops, gdzie będziemy dzisiaj spać.
No, Kamloops jest dziwna, tam gdzie jedziemy spać.
Obrzydliwe.
To jest mm, Desert Mountains.
No.
No to ja oceniam wyjazd dziesięć na dziesięć, bo dałoby się zrobić wiele rzeczy lepiej, ale jakbyśmy to planowali wcześniej niż tydzień.
No tak.
Więc jakby z tygodniowym planowaniem nie dało się nic więcej zrobić. No bo na przykład na Lake Moraine gościu mówi, że pół roku wcześniej kupowało shuttle bus, co jest nienormalne moim zdaniem, no ale
Przypomnijmy, że były wolne miejsca w autobusie, ale nie da się kupić biletów.
no.
Skandal.
Mm. A tak to pomimo naszego braku planowania mieliśmy ogromne szczęście cały wyjazd.
No.
To prawda.
I wszystko się nam udawało jakimś magicznym trafem.
I pogoda była piękna aż do...
Tylko ostatni park nie.
No.
Ostatnich trzech dni.
No, ostatnio coś nam pada.
Ale dzisiaj znów wróciła.
Ale jeszcze się nagrywa.
Najważniejszym, kluczowym...
W sumie nie było, nie było tragedii z tą pogodą.
Tylko jak było zimno. O, wiem, co bym zmieniła.
Śpiwór.
Zmieniłabym tą jedną noc, gdzie prawie wszyscy zamarzli.
Nie, nie, nie.
Ją bym spędziła.
Zuza zamarzła.
Mi było tylko niekomfortowo.
Mi też.
Mi było... Na śpiworze jest takie extreme, powyżej extreme, to że dzwonią na GOPR, no to to już było tak. <laughs> To to aż się popluła.
Było minus pięć, a Zuza ma do ilu? Dziesięciu?
dziesięć to jest komfort, a pięć to jest extreme.
A było minus pięć. No niestety.
Więc mocze to bym zmieniła.
No było zimno na początku.
To prawda.
W górach było zimno.
Więc ja cofam moją samą wypowiedź. Tą jedną noc bym spędziła w motelu.
A mi się... <laughs> mi się jeszcze podobały Hot Springsy.
Mm.
To był taki moment wytchnienia od ciężkiej podróży
No, no.
Umycia się.
kempingowej.
Na jednych na... Dobra, wróciliśmy z nową y, kartą pamięci, z nową baterią. Nie wiem, ile karta pamięci z, ma miejsca, ale trochę powinna mieć.
Aha,
Skończyliśmy mówić na tym, że Antek się zastanawiał, czy z nami jechać.
ja się zastanawiałem, miałem wielkie rozterki. Karolina do mnie zadzwoniła, ja byłem w ogóle nieprzygotowany. Ona mówi, słuchaj, załącz kamerkę.
Ja też wtedy zadzwoniłam.
Ja mówię, Boże, co ona chce, nie?
Od roku z nią nie gadałem.
A nie gadałem z nią od roku. Ona mówi, załącz kamerkę. Wymyśliłyśmy z Zuzą, żeby może ty byś pojechał z nami do Kanady, bo Kamila nie, nie może, czy tam nie chce. Ja mówię, kurczę, Kanada byłem, ale jeszcze są nieodkryte tereny. Myślę sobie, no, muszę przemyśleć, muszę przemyśleć. No i myślałem, myślałem, myślałem. Mama się mnie pyta, a wytrzymasz tam z dziewczynami? Ja mówię, tak, Karolina ma A D H D, ale Zuza przytakuje. Więc dynamika jest zachowana. No i mówię, dobra, jedziemy. Proszę Państwa, to była najlepsza decyzja mojego życia. No może przesadziłem, ale, <laughs> ale było bar- jest bardzo fajnie. Polecam wyjazdy organizowane przez Karolinę i firmę P L L Lot. <laughs> No, gdyby nie Karolina, to taki wyjazd nie byłby dla mnie możliwy. A tak mogłem zwiedzić zachodnią Kanadę i Nowy Jork. Spełniłem swoje marzenie, zobaczyłem, gdzie rozgrywa się akcja yy, serialu Gossip Girl. Wiecie, co to dla mnie znaczy? Zobaczyć hotel, za który yy, Chuck Bass <laughs> przehandlował Blair? Dla mnie to był szok! To było lifetime changing experience! <laughs> Nie no, kończę już mój wywód, ale naprawdę fajny wyjazd, no. Napijmy się.
Siedzimy w parku, na ławeczkach, które są tu wszędzie. Mega nam ułatwiają one życie, co? Lubimy je.
Przy wodospadzie, do którego nie wejdziemy.
Wiele kolejnym. Mamy masę wodospadów tu jest.
No.
No i co? Kończymy chyba nasz wywód.
Chciałem powiedzieć klasyczny widok. Ja już zjadłem pięć minut temu. Dziewczyny dalej w połowie.
O.
Czy to źle? Nie.
To źle dla niego, on jest niezdrowo.
Po prostu będziemy o dwudziestej.
Ucięło nas po raz trzeci, bo się skończyły wszystkie pamięci, więc dogrywamy z telefonu. Pa!
Opuszczamy nasz ostatni kemping, pasażerowie siedzą w aucie, a kierowca na deszczu kawę im robi. Takie życie ciężkie, kierowcy, ciężkie. Ekstra było, spaliśmy nad jakimś lejkiem. Mogę zamknąć bagażnik? Tam jest lake. Spaliśmy wysoko, tysiąc dwieście. Więc było bardzo zimno nam w nocy. O Jezu, jak ja zmarzłam. No ale już wracamy, jedziemy osiem godzin na lotnisko. Ostatni posiłek, ostatnia wieczerza, gotowany na kuchence. Zaraz Calgary, potem samolot do Toronto.
Został nam tylko makaron i ogórek.
Makaron z Polski jeszcze przywieziony, ogóreczek. Burza idzie, ale nią się nie przejmujemy. Jesteśmy, było Texas Gate.
Pokaż drugą stronę.
Zaraz pokażę, więc troszeczkę nie wiemy, gdzie jesteśmy. Uff, tu jest ciemniutko.
Lulululu.
Uciekamy, uciekamy przed nią. Kijanka zaraz będzie się z nami żegnać. Jakieś pół godziny temu walnął nam kamień i zrobił dziurę w szybie, więc jesteśmy bardzo szczęśliwi z naszych ubezpieczeń. A poza tym bez szkód, bez szkód.
Nie mogą.
Zero zarysowań, tacy wspaniali kierowcy. Jesteśmy na posiłku i pierwszy raz mamy Wi-Fi podczas posiłku. Wiecie, co robi Antek. <laughs> Antek przez dziesięć dni, przez dziesięć dni uczył nas wszystkich przyśpiewek pozytywnych, negatywnych.
No rożny, ewidentny chłopak.
W końcu może sobie obejrzeć mecz Ruchu Chorzów. I jak się z tym czujesz? Jesteś szczęśliwy? W końcu?
Tak, mam nadzieję, że dzisiaj podopieczni Jarosława Skrobacza w końcu przełamią złą passę i zwyciężą po raz pierwszy na wyjeździe w tym sezonie.
A... Bo...
Ja już nie mam sił.
Włączyłam nagrywanie z telefonu, jakoś będzie gorsza, ale Antek <laughs> chce opowiedzieć o naszych przygodach.
Ja nie chcę opowiadać, ale opowiem. A czy widzowie wiedzą, co się rano wydarzyło?
Nic nie wiedzą chyba.
Oj, widzowie.
Słuchajcie, wczoraj wieczorem o godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści mieliśmy zaplanowany lot z Calgary do Toronto. Nawet nie do Toronto, tylko do okolic, do lotniska Kitchener in Waterloo Region.
Kitchener.
No i super, wsiadamy. Karolina już wszystko policzone, o której będziemy, sratatata.
Cały dzień w Toronto.
No, te zaplanowane, że tu przejedziemy, tutaj sklep, tutaj coś tego. Całe szczęście, że mamy dzisiaj cały dzień na samolot. A w sumie się okaże, że będziemy mieli trzy dni.
<laughs>
W każdym razie lecimy, lecimy, lecimy.
Lądujemy już.
Wszyscy spaliśmy, no bo była noc, tak?
Lądujemy, ja już... Ja byłem w półśnie, myślałem, że wyląd... nie wiedziałem, czy wylądowaliśmy, czy nie.
Ja też. Ja mówię, wow, ale delikatnie wylądowaliśmy.
No, po czym się okazuje, że samolot dalej leci.
Do góry.
I, na, i nagle pilot mówi: siema, słuchajcie, this is your captain speaking. No i też wiadomo, że zwiastuje kłopoty. <laughs> Powiedział, że jest taka mgła, że no musimy trochę pokrążyć, pokrążyć. Pokrążył dwadzieścia pięć minut.
dwadzieścia minut, no.
Mówi, zrobimy teraz drugie podejście. Kurde, zszedł nie wiem ile.
Hmm.
Pół metra zszedł w dół, powiedział, sorry, nie da się. Jeszcze, jeszcze dziesięć minut i potem zmieniamy na alternate.
dziesięć minut. I tak godzinę krążyliśmy finalnie,
No.
Tak.
patrzyłam.
No i koniec końców, a rzeczywiście, no było, było mleko na dole, nie?
Mówi, paliwa nie ma. No, było mleko.
No i mówi, mało paliwa, trzeba lecieć gdzieś indziej, no.
A niestety do Toronto nie mogliśmy polecieć, bo jest strefa ciszy, a to była czwarta, jakaś piąta.
No, piąta. No i gdzie żeśmy skończyli? W Ottawie, w stolicy. Dziewczyny nie były, fajnie. <laughs> Nie mogłem z samolotu zobaczyć.
Fajnie, <laughs> zobaczymy wszystko. Nie pozwolili nam wyjść i dwie godziny sobie siedzieliśmy, czekaliśmy, aż mgła zniknie. Zatankowaliśmy samolot i ruszyliśmy w dalszą, dalszą podróż.
Godziną, no. Łącznie trwała podróż osiem godzin w Ryanairze.
Tak.
W takim Ryanairze,
To mieliśmy takie
No.
no.
przygotowanie do powrotu do Polski po prostu. osiem godzin podróż, osiem godzin.
I mówimy, wow, wracamy biznes klasą, wyśpimy się.
Mówimy, wracamy biznes klasą, będzie luks, nie będzie jetlag, nie będzie nic, będzie szampan, truskawki, luksusy.
Uch.
A nie wróciliśmy po
Przychodzimy na lotnisko, Karolina sprawdza miejsca. Kurczę, w biznesie tylko dwa, ale to nic, no najwyżej polecimy premium.
piętnaście wolnych czy ileś w normalnym.
Zaczyna się check-in. Idziemy do check-inu. <laughs> Dzień dobry, my mamy bilety na stand-by. Pani jakoś tego nie pocieszona.
I jeszcze mówi Karolina, że mamy upgrade do biznes klasy i pani już w ogóle tak...
A pani mówi, e, nie wiem, co tutaj z tym zrobić. No i co się okazało? Gówno się okazało. Miejsc nie ma. <laughs> Słuchajcie, ja bym, ja marzę o tym, żeby być w Polsce jutro. Marzę. Żeby o dziesiątej trzydzieści pięć wyjść z samolotu.
Ja już też.
Dotknąć polskiej ziemi jak papież, pocałować.
Ja chcę iść do pracy w poniedziałek.
Ja bym chciała iść na studia, do szpitala.
Chcę iść na uczelnię we wtorek.
O siódmej rano.
Ja też. No cóż, no zobaczymy.
Ale przynajmniej masz bardzo ładną bluzę.
Dobra, widzimy się w samolocie.
Którym zobaczymy.
Kiedyś. Lecimy, moi drodzy! Dostaliśmy miejsca nawet obok siebie.
Tak.
Więc jesteśmy mega szczęśliwi. E, udało się. Było lekko nerwowo, ale wszystko się udało.
Zuza, powiedz coś.
Mówię coś, bardzo się cieszę, że wracamy do Polski i że się udało. Popatrzcie, wszystko wyszło na lepsze, bo tak to byśmy byli zawiedzeni.
Jak zawsze, cały,
Bylibyśmy zawiedzeni, że nie mamy biznes klasy, a tak to się cieszymy tak strasznie, że lecimy ponownie.
<laughs> Że w ogóle lecimy. Oni wiedzą.
cały wyjazd nam się wszystko układało. Chyba nie mogę tak nagrywać, bo tam idą pewne służby.
Tak, nie możesz ich, no.
Siema, słuchajcie, wiejski dziennikarz jak zawsze w centrum wydarzeń.
Zgadnijcie co? Pokaż, pokaż.
Co mogło pójść nie tak?
Jednak nasz samolot miał lecieć Wracamy do Kanady.
Ktoś się źle czuje.
Ale chyba bardzo źle.
Następuje międzylądowanie.
Ej, to jest ciężkie, stwierdzamy, że ja jestem przeklęta i ze mną już nie można nigdzie latać.
Tak.
Wyłącz T V, włącz myślenie.
Nas.
<laughs>
Cześć!
Cześć.
Cześć.
Opowiedzcie, mamy bardzo mało czasu chyba.
Dolecieliśmy. W dużym skrócie, tak.
Szczęśliwi. Dwie godziny opóźnienia mamy tylko.
Udało się kupić bilety do Bielska, więc bardzo szczęśliwi. No i co? No, no i tak, no. Wszyscy stewardesowie nam, stewardowie powiedzieli, że nie mieli w życiu takiej sytuacji, ale no, przypadki chodzą po ludziach.
Ale
Najważniejsze, że cali i zdrowi dolecieliśmy do Polski.
Do Polski.
opowiedzcie, gdzie było międzylądowanie? Co?
Lądowaliśmy w Goose Bay, w Nowej Fundlandii, w Kanadzie, na końcu świata. Eee, no.
Ale poszło w miarę sprawnie.
No poszło, poszło.